Luxpaw Centrum Ogrodzeń z Możywołu, znakomite ceny, największy wybór, wieloletnie doświadczenie. W ofercie ogrodzenia panelowe, palisadowe, furtki, bramy, balustrady, asortyment do montażu ogrodzeń, mnóstwo rodzajów i wzorów. W Luxpawie także duży wybór mebli loftowych. Morzywół 36A, morzywół@luxpaw.com.pl, telefon 797 355 341.
Do stajenki, do stajenki, gdzie leży maleńki. Do stajenki, do stajenki, gdzie maleńki Jezus. Do stajenki, do stajenki, gdzie leży maleńki. Do stajenki, do stajenki, gdzie maleńki Jezus.
Dziś w Domu Kultury w Stąporkowie odbywa się wspólne kolędowanie na szczytny cel. Zbieramy pieniążki dla Magdaleny Czechowskiej na dalszą jej rehabilitację. To pięknie, że ludzie potrafili znaleźć czas, przyjść, zaśpiewać, oczywiście coś wylicytować i zakupić przepiękne stroiki świąteczne, a cały dochód zostaje przeznaczony właśnie na rehabilitację. Oczywiście wszystkich zachęcam do skorzystania z licytacji, jakie odbywają się na stronie Rehabilitacja szansą na normalne życie Magdaleny. Pani Magdalena potrzebuje ciągłej rehabilitacji. Miesięczny koszt takiej rehabilitacji opiewa na kwotę 30 tysięcy złotych, a to jest bardzo ważne, by mogła powrócić do zdrowia i do domu. Dlatego wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za to, że pokazali i pokazują dobre serce i przeznaczają swoją pomoc w takim celu, by Magdalena mogła wrócić do domu zdrowa. Kiermasz został przygotowany między innymi przez wolontariuszy z Akademii Wolontariatu, który podlega pod Urząd Miejski w Stąporkowie, a stroiki zostały przygotowane zarówno przez wolontariuszy z Akademii Wolontariatu MG, ale także wolontariuszy z Fundacji Inspiracja i Rozwój i ludzi o dobrych serduchach, w tym oczywiście też córkę pani Magdaleny.
Chciałabym podziękować. Jestem naprawdę bardzo wdzięczna i moja cała rodzina, tata, brat, za okazane serce i za pomoc.